Nie pamiętano już złotych lat dwudziestego stulecia. Poszła w niepamięć cudowna technika i okrutne wojny. Nie pamiętano też, kiedy Juggersi po raz pierwszy stoczyli grę z psią czaszką. Rutger Bauer i Joan Chen w filmie Krew bohaterów. W pozostałych rolach.
I thought...
Myślałam, że tym razem będzie łatwo.
I thought these ones were supposed to be easy.
We're playing like...
Gramy jak stare baby.
You think you can last fifteen or twenty stones?
Wytrzymasz jeszcze piętnaście czy dwadzieścia kamieni?
No, that kid doesn't put his metal up.
Nie wytrzymam, jeśli on nie podniesie swego żelaza. Potknąłem się i...
Supposed to protect me.
On ma mnie osłaniać.
Well, I lost my grip.
I miałem kłopoty z uchwytem.
Better get it right.
Lepiej nie miej kłopotów i kryj go.
Better go back to the field, girl.
Wracaj na pole, dziewczyno.
Bad ones.
Ci są twardzi, bardzo twardzi.
You don't want to play with this. Very bad.
Szczególnie ten.
Especially that one with the tattoo on his head.
Ten, co ma tatuaż.
He's too good.
Jest bardzo dobry.
He must have played in the league.
Na pewno grał w lidze.
I want you to put a pin in the slash around my way.
Chcę, żebyś przygwoździł tego wielkiego. Usuń go z drogi.
I can't put
Nie mogę go przewrócić.
I'll put him down.
Ja go przewrócę.
You just sit on it.
Ty siadaj na nim.
This is stupid.
To idiotyzm.
We should be fucking and drinking by now.
Mogliśmy już dawno pić i pieprzyć.
Twenty stone.
Dwadzieścia kamieni.
They got a new quick.
Mają nowego sprintera.
How's your leg?
Jak twoja nóżka?
Leg hurt?
Boli?
I'm gonna rip your tits off, bitch.
Odgryzę ci cycki, ty suko.
I'm gonna hurt your leg. I'm gonna break your leg.
Złamię ci tę nóżkę.
Ludzie już nie pamiętali złotych lat dwudziestego wieku. Nie pamiętali wspaniałej technologii i następujących po niej strasznych wojen. Nie pamiętali, kiedy po raz pierwszy Juggersi zagrali w grę i dlaczego zaczęto w nią grać czaszką psa. W rolach głównych w filmie Pozdrowienia dla Juggera występują także.
I thought...
Myślałam, że nie będzie z nimi żadnego problemu.
I thought you blondes were supposed to be easy.
We're playing.
Gramy jak stare baby.
You think you can last fifteen or twenty stones?
Wytrzymasz jeszcze piętnaście dwadzieścia kamieni?
Now, that kid doesn't put his tattoo up.
Nie, jeżeli on będzie mnie tak osłaniał.
I tripped.
Potknąłem się.
He's supposed to protect me.
On powinien mnie chronić.
Well, I lost
Trochę mi nie wyszło. Lepiej niech ci wyjdzie.
Better go back to the field.
Nie graj z nimi.
These are bad ones.
Oni są bardzo groźni.
Especially that one.
Szczególnie tamten.
With the tattoo on.
Z tatuażem na głowie.
He's too good.
On nie jest zbyt dobry.
He must have played in the league.
Musiał grać w lidze.
Chcę, żebyś mi tamtego przygwoździł, żeby nie wchodził mi w drogę.
I can't.
Nie powalę go. Ja go powalę. Ty tylko na nim siedź. To jest głupie. Do tej pory powinniśmy już pieprzyć i pić. Dwadzieścia kamieni, nie więcej. Mają nowego nasadzacza.
How's your leg?
Jak noga?
Leg hurt?
Boli? Wyrwę ci cycki, suko.
I'm gonna hurt your leg.
Jeszcze bardziej zranię ci twoją nogę. Złamię ci nogę.
Nie pamiętali o złotym wieku dwudziestym, nie pamiętali cudownej techniki ani nieludzkich wojen, które potem nastąpiły.
Sie erinnerten sich nicht mehr an die wunderbare Technologie und die grausamen Kriege, die sie mit sich brachte. Sie erinnerten sich auch nicht mehr, wann die Jugger zum ersten Mal das Spiel spielten oder wie es dazu kam, dass man es mit einem Hundeschädel spielte.
Nie pamiętali, kiedy Juggersi pierwszy raz rozegrali grę, ani kiedy pierwszy raz została ona rozegrana psią czaszką. Amerykańska wytwórnia Kings Road przedstawia Rutgera Bauera i Joan Chine w filmie Powrót Juggera. W pozostałych rolach.
Ich dachte,
Myślałam,
ich dachte, die wären Schwächer.
myślałam, że ci mieli być martwi.
Wir spielen heute wie alte.
To my gramy jak stare baby.
Glaubst du, dass du noch fünfzehn oder zwanzig Steine durchhalten kannst?
Myślisz, że dasz radę wytrzymać jeszcze piętnaście dwadzieścia kamieni?
Nicht, wenn der Kleine seine Kette so schlecht einsetzt.
Jeśli ten osioł nie podniesie tego swojego żelastwa, to nie.
Bin gestolpert.
Potknąłem się.
Er hätte mich abdecken sollen.
Powinieneś mnie ochraniać.
Mann, ich habe die Kontrolle verloren.
Straciłem uchwyt.
Das sollte besser nicht passieren.
Lepiej rób to dobrze.
Es ist besser, wenn du aufs Feld zurückgehst.
Lepiej wracaj na pole, dziewczyno.
Die sind hart.
Ci są mocni.
Du kannst gegen diesen Haufen nicht spielen.
Nie graj lepiej przeciwko nim.
Sind verdammt hart.
Bardzo okrutni.
Besonders der da, der Tätowierung am Kopf.
Szczególnie ten z tym tatuażem na głowie.
Er ist zu gut.
Jest zbyt dobry.
Er muss in der Liga gespielt
Musiał grać w lidze.
Ich möchte, dass du den Schläger festnagelst.
Chcę, żebyś założyła szpilę na tym z przepaską.
Schaff ihn mir aus dem Weg.
Usunęła mi go z drogi.
Ich schaff ihn nicht.
Nie mogę go przewrócić.
Leg ihn flach.
Ja go przewrócę.
Du klebst nur an ihm.
Ty tylko na nim usiądziesz?
Das ist Blödsinn.
To jest głupie.
Wir könnten bereits bumsen und saufen.
O tej porze przecież powinniśmy już dawno się pieprzyć i pić.
zwanzig Steine, nicht mehr.
Dwadzieścia kamieni, nie więcej.
Die haben einen neuen Läufer.
Mają nowego biegacza.
Wie geht's deinem Bein?
Jak twoja noga, boli cię?
Tut's weh?
Ich brech dir das Genick, du Schlampe.
Oberwę ci cycę, dziwko.
Ich werde dir wehtun.
Ja ci uszkodzę nogę, złamię ci ją.
Już nikt nie pamięta złotej ery dwudziestego wieku, wspaniałej techniki i okrutnych wojen. Nikt nie pamięta początków sportu i dlaczego w grze używa się psiego czerepu. W rolach głównych Krew bohaterów. W pozostałych rolach.
I thought... I thought these ones were supposed to be easy.
Tym razem miało być łatwiej.
We're playing like old women.
Gramy jak stare baby.
You think you can last fifteen or twenty stones?
Wytrzymasz dwadzieścia kamieni?
Now, that kid doesn't put his medal up.
Nie, jeśli nie będzie mnie chronił.
I tripped.
He's supposed to protect me.
Potknąłem się. Ma mnie osłaniać.
Well, I lost my grip.
Nie utrzymałem łańcucha. Staraj się lepiej.
You better go back to the field, girl.
Wracaj na karczowisko.
These bad ones. You don't want to play with this bunch.
Nie zadawaj się z nim.
Very bad.
Zwłaszcza z tym wytatuowanym.
Especially that one. With a tattoo on his head.
Pewnie grał w lidze.
Too good. He must have played in the league.
I want you to put a pin on the slime that's out of my way.
Uważaj na siepacza. Niech mi nie przeszkadza.
I can't put him down.
Nie obalę go.
I'll put him down.
Ja to zrobię, ty go przydusisz.
You just sit on This is stupid. You should be fucking and drinking by now.
Powinniśmy już ucztować.
Twenty stone.
Dwadzieścia kamieni, nie więcej.
They got a new quick.
Mają nowego migacza.
How's your leg?
Jak noga?
Leg hurt?
Boli?
I'm gonna rip your tits up, bitch.
Wybiję ci zęby, suko.
I'm gonna hurt your leg.
A ja złamię ci nogę.
Break your leg.
Stulecie. Nie pamiętano o cudach techniki, ani o okrutnych wojnach, jakie prowadzono. Nikt już nie pamiętał, kiedy Juggersi rozegrali swój pierwszy mecz, ani jak doszło do tego, że zaczęto grać psią czaszką. W rolach głównych. Pokłon dla zawodnika. W pozostałych rolach.
I thought...
Myślałam,
I thought these ones were supposed easy.
że z tymi tutaj pójdzie nam łatwo.
We're playing like
Graliśmy jak stare baby.
You think you can last fifteen or twenty stones?
Sądzicie, że wytrzymamy jeszcze piętnaście lub dwadzieścia kamieni?
Now, that kid doesn't put his metal up.
Nie, jeśli ten szczeniak nie zacznie machać łańcuchem. Potknąłem się.
Supposed to protect me.
Miał mnie osłaniać.
Well, I lost my grip.
Pogubiłem się.
Better get it.
Lepiej się pozbieraj.
Better go back to the field.
Wracaj na pole, dziewczyno.
These are bad ones.
Co za cholerne typy.
I don't want to play with this.
Aż nie chce się grać z taką bandą. Z piekła rodem.
Especially that one.
Zwłaszcza ten.
With a tattoo on his head.
Z tatuażem na czole.
He's too good.
Jest za dobry.
He must have played in the league.
Musiał grać w lidze.
I want you to put a pin on the slash.
Chcę, żebyś przygwoździła rębacza. Trzymaj go z dala ode mnie.
I can't.
Nie dam rady go załatwić.
I'll put him down.
Sam go załatwię.
Just sit on it.
Tylko wskocz na niego.
This is stupid.
Co za głupota.
We should be fucking and drinking by now.
Już dawno powinniśmy być nachlani i posuwać kogoś.
Twenty stone.
Dwadzieścia kamieni.
They got a new quick.
Nie więcej. Mają nowego Quicka.
How's your leg?
Jak tam noga?
That hurt?
Boli?
I'm gonna rip your teeth out, bitch.
Odrąbię ci te cycki, dziwko.
I'm gonna hurt your leg.
Przywalę ci w tę nogę. Złamię ci ją.
Ludzkość nie pamięta już złotego dwudziestego wieku. Zapomniała o cudach techniki czasów okrutnych wojen. Nie pamięta też pierwszej gry rozegranej psią czaszką. Rutger Hauer i Joan Chen w filmie Krew bohaterów.
W pozostałych rolach.
I thought...
Mówiłeś, że pójdzie gładko.
I thought these ones were supposed to be easy.
We're playing like
Gramy jak stare baby.
You think you can last fifteen or twenty stones?
Myślisz, że wytrzymasz jeszcze piętnaście albo dwadzieścia kamyków?
Now that kid doesn't put his medal up. I tripped.
Potknąłem się.
Protect me. Well, I lost my grip.
Miał mnie osłaniać. Za słabo trzymałem.
Better get it right.
Bardziej się staraj.
You don't want to play with this bunch.
Lepiej z nimi nie zadzierać. Są paskudni.
Especially that one.
Zwłaszcza ten z tatuażem na głowie.
Tattoo on his head. He's too good.
Jest za dobry.
He must have played in the league.
Na pewno grał w lidze.
I want you to put a pin in the slash.
Przytrzymaj go, niech nie wchodzi mi w drogę.
I can't.
Nie powalę go.
Put him down.
Sam go przewrócę.
Just sit on him.
Tylko na nim usiądź.
Stupid. We should be fucking and drinking by now.
Co za kretyństwo. Powinniśmy już pieprzyć się i pić.
Twenty stone.
Najwyżej dwadzieścia kamyków.
They got a new quick.
Mają nowego Quicka.
How's your leg? That hurt?
Jak twoja noga boli?
I'm gonna rip your tits up, bitch.
Obetnę ci cycki, suko.
I'm gonna hurt your leg.
Zranię cię w nogę.
I'm gonna break your leg.
Złamię ci ją.